Hej, witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Diamond. Zakończyliśmy grę właśnie gdzieś w tym miejscu, w mieście Sunyshore. No i ja tak między odcinkami dorównałem poziom Abomasnow do pozostałych Pokemonów w mojej drużynie. I teraz Abomasnow ma poziom 47. Jeszcze na tym właśnie chyba nawet poziomie próbowała poznać Blizzard, ale nie uczyłem jej tego ataku, ze względu na to, że to jest atak fizyczny i ma skrajnie niską celność, chyba 80 czy nawet mniej. Nie, 80 chyba. Dlatego też no po prostu nie opłacało mi się dawać tego ataku. No mimo, że jest dosyć mocny, ale jednak. No i nie uczyłem. Dobra, więc tak, tu mam w sumie dwa domki i jeden z nich to jest dom Julii. Odwiedźmy Julię. Juliot, przyszedł twój Romeo. <laughs> O, witaj. O, widać, że jesteś trenerem. Mój mąż jest marynarzem i wypłynął gdzieś w morze. O, trafiliśmy w dobry moment. Ach, już od dawna nie wraca do domu. To może jeszcze teraz nie wróci, można skorzystać z okazji. No i każdy dzień się jest taki nudny. O, wiem. A co powiesz, żebyś odwiedział mnie częściej? Opowiadałem ci historię. Okej, zacznijmy jutro. Dobra, więc codziennie będziemy odwiedzać Julię, żeby słuchać jej historii. Dobra, więc <laughs> chodźmy dalej. Okej, tu mam dwójka strażników. Słyszałem, że Team Galactic jest zły. Ale tu w Sunyshore nigdy ich nie widziałem. Dawno temu był tu chłopiec imieniem Cyrus, a mieszkał tutaj chłopiec imieniem Cyrus. Wydawał się, że jakby wstydził się innych i preferował robienie różnych maszyn, albo nie wiem, albo nie zadawał się jakby z innymi. O. Był wspaniałym uczniem, o ile dobrze z tego co pamiętam. Zastanawiam się często dość, co z nim się stało. Stał się złym człowiekiem i zaczął rządzić Teamem Galactic. <laughs> O tym Cyrusie mówię. Dobra, w sumie jeżeli tu pójdziemy w lewo, to tutaj dojdziemy do stadionu, którego liderem jest Faulkner. No i tu jest ten Flint, z którym wcześniej widzieliśmy. Yo, witam! Ale cóż, on wciąż nie wrócił. Aha. Kiedy wróci, wiesz co zrobić. Daj mu wycisk w gorącej walce, aby znów wróciła jego siła walki, powiedzmy. Duch walki może. Liczy na ciebie gorąco, trenerze. No dobra, więc Volknera tutaj nie ma. W sumie, że się jeszcze... Chociaż nie rozmawialiśmy jeszcze z tym marynarzem tutaj.
Nieważne gdzie ludzie i Pokemony zaadoptują się do życia, wszędzie przetrwamy. <laughs> No właśnie. Dobra, w sumie też można by się przejść tutaj na dół. Właśnie po tych panelach, właśnie to są takie mosty, które umożliwiają nam przejście tu i ówdzie. Swoją drogą, o, tutaj coś mamy. Tu mamy Thunderstone. To jest kolejny kamień ewolucji, umożliwiając ewolucję niektórych elektrycznych Pokemonów z jednym wyjątkiem właśnie. Właśnie Pikachu można ewoluować za pomocą tego kamienia w Raichu. Sobie go przeniesiemy na górę. Porządek musi być. W sumie jak trenowałem Abomasnow, to też mi dwa Repele wpadły. To też je tam może później się ogarnie. Zaraz kamień ewolucji, Firestone można dać pomiędzy te. A tak z ciekawości, czy ja muszę zawsze coś przesuwać? Chyba muszę. Jak sobie zejdę na dół? O, dobra. Czyli opatentowany szybki sposób. Po prostu wciskamy select, później B, żeby anulować. O, właśnie. No, teraz przesuwanie jest znacznie szybsze. Poznaję tą grę za każdym razem na nowo, ale dobra, jeszcze nie gadaliśmy z tamtym marynarzykiem w sumie. I tu też coś mamy. Pokemon Rock. Nie wiem, skalna... Aha, to jest skała jakaś pokemonowa. Sobie można się jej przyjrzeć. Przypomina coś? No, Munchlaxa przypomina. Ten gigantyczny kamień, ta gigantyczna skała. Czy to naprawdę nie jest Pokemon? No, dość podobna. Dobra, czy tak, tutaj zobaczmy, czy jakichś tutaj przedmiotów nie ma. Nic nie odpowiada, ale tutaj możemy się wspiąć po tej skale. Machamp, wspinamy się, masz cztery ręce, możesz działać. No i tu mamy ciekawy domek w sumie. Warto zagadać z tym kolesiem. Te wspaniałe rzeczy, które tutaj masz. Mam na myśli Pokecza. Jest naprawdę świetny, czyż nie? Fajnie by było, jakby Pokemon jakby Pokémon Company opracowała kilka oryginalnych aplikacji. Hej, jesteś trenerem, czyż nie? Możesz zrobić mi przysługę? Masz Pokemony różnych natur, czyż nie? Mogę rzucić na nie okiem? Aha, czyli jak przyniesiemy mu Pokemona z różną naturą, w jakim jest dzisiaj humorze? Z poważnym. To ja chyba nie mam nic serious. Przynajmniej w teamie. No, jeżeli teraz przyniesiemy gościowi Pokemona z odpowiednią naturą, to on da nam aplikację do Pokecza. Jest to dość ciekawa opcja. Jak zerkniemy z czasem stoimy, mamy 6 minutek, więc spokojnie myślę, że będziemy mogli się tym pobawić, ale to za moment. Na początek może dokończmy zwiedzanie miasta. Tu widzimy, mamy latarnię morską. Można się też do niej przejść. A jakże? Lider stadionu zużywa za dużo elektryczności. Musi jedno... No nie wiem, musi brać pod uwagę potrzeby miasta.
Oj, niegospodarne korzystanie z energii. Dobra, w każdym razie tu mamy właśnie latarnię, która oświetla region Sinnoh. No i tak, od razu kiedy tu wejdziemy, wchodzimy do windy i wyniesie ona nas na samą górę tej latarni morskiej. No i ktoś tutaj ciekawy jest. A, więc ty jesteś... Przyszedłeś tu po wyzwanie stadionu Sunyshore. A, dobra, zdecydowane. Aha, jeżeli będziesz słaby, to podejmę wyzwanie Ligi Pokemon. Skończyłem już renowację stadionu, więc w sumie już nie ma potrzeby, bym był tutaj. Jeszcze bardziej chciałbym powalczyć z kimś, kto mnie po prostu, nie wiem, zaskoczy. Jako najsilniejszy lider Sinnoh mam zamiar użyć na tobie całego mojego arsenału. A więc to był lider. Volkner chyba tak się nazywał. Uwielbiam ten odległy widok przez te binokle. No to chyba tak się nazywa. Chciałbym zobaczyć kiedyś Pokemona z bardzo daleka pewnego dnia. Latarnia Vista reprezentuje... Aha, albo nie wiem, zapewnia bezpieczeństwo i ochronę nas, marynarzy. No, w każdym razie tu możemy sobie zobaczyć przez binokle. I tutaj widać, o właśnie, to jest budynek Ligi Pokemon. Taki jakby zamek nawet, można by powiedzieć. Właśnie możemy sobie go tutaj podejrzeć. To jest nasz cel, już go stąd widać. <laughs> Jest naprawdę niedaleko. Czy jednak na 80. odcinek zdążymy z liderem? A już był czarnowic, że nie. A jednak. Dobra, czyli lider się znalazł, prawdopodobnie wrócił na stadion, więc będziemy mogli podjąć jego wyzwanie. Czy zwiedziliśmy wszystko w tym miasteczku? W sumie nie wiem, czy na tych panelach słonecznych nie kryją się jakieś ukryte przedmioty, ale chyba nie. Aha, bo nie, tutaj się wrócimy po prostu chyba. Tak. W sumie jeszcze w sklepie tutaj nie byliśmy. Ciekawe, czy ma jakiś fajny asortyment. Teraz tu coś jest. Aha, dziewczyna, z którą rozmawialiśmy w poprzednim odcinku. Nawet jak wpadłem na nią pod tymi panelami się schowała, ale trochę prześwitują jednak. Dobra, w każdym razie jesteśmy w sklepie w Sunyshore. Możemy już kupić jakieś fajne nowe rzeczy? W sumie sobie może Hyper Potion trochę kupił, chyba że już mogę Full Restore kupić, to ja bym się cieszył. Nie mogę. Ale z Max Repelli by się może mi trochę przydało, bo ostatnio mamy problem z tym.
Tak zdychę kupimy. W sumie też trenując Abomasnow troszeczkę zarobiłem pieniędzy, bo trenowałem ją na trenerach. Wyobraźcie sobie, tak jest. Mając Farseeker możemy właśnie walczyć, toczyć rematche z trenerami. Dobra, jeszcze może z 5 hiperpotionów kupię, bo chociaż mam 9, dobra. To może nie. Trzeba oszczędzać pieniążki. <laughs> Nie no, w każdym razie zarobiłem ostatnio to... O, i to możemy kupić Luxury Balle. One fajnie wyglądają. One działają jak zwykły Pokeball, ale Pokemony złapane nimi stają się szybciej szczęśliwe. To jest właśnie dobre na Pokemony typu Zubat i takie tam, które ewoluują za pomocą szczęścia, czy przez szczęście. Słyszałem kiedyś o Victory Road, która prowadzi do Ligi Pokemon. To jest najcięższa droga na świecie. <laughs> Czyżby? Lepiej przygotuję sobie dużo leków, nim tam się udam. O, już coś się wybiera. Możesz kupować różne łuski, by dekorować Pokeball na targu w Sunyshore. Używaj tych łusk, żeby po prostu, nie wiem, w jakiś super sposób reprezentować swoje Pokemony. Ta, no jakoś bardzo mi się nie chce w to bawić. <laughs> Okej. W takim razie tak, może teraz zajmiemy się tymi naturami dla gościa, bo gość chciał Pokemona z naturą Serious. No to zobaczmy, czy mamy coś takiego pośród naszych boksach, czy mamy poważnego Pokemona. Jakiś na pewno taki jest. Dobra, więc Move Pokemon i szukamy. Zaczniemy tutaj. Quirky, Sassy, Quirky, Careful, Lax. O, jest Serious Wooper na przykład. Dobra, więc weźmy sobie Woopera. Na razie może Abomasnow odeślę do boksu, bo to chyba Pokemon, którego chcemy pokazać, musi być pierwszy. Więc sprawdźmy to. Dobrą sprawę to wygodniej było mi się przemieszczać rowerem, no ale tak ciągle siadać na ten rower. Dobra, jak już sobie go raz wynajdę w przedmiotach, to później kursor będzie od razu na nim, będzie mi prościej. W sumie też mogłem na Y sobie wpuścić rower. Nie mam na razie zamiaru nic wędkować, to też nie był wcale zły pomysł. Dobra, w każdym razie jesteśmy w domku gościa i mam dla ciebie poważnego Pokemona. Tak, Wooper ma poważną naturę. Dzięki, dam ci za to aplikację z kalendarzem. O, i mam aplikację z kalendarzem. Kalendarz to po prostu <laughs> miesięczny kalendarz, który taki jakby przypomina daty. Dobra, chcesz coś jeszcze? W jakim jestem nastroju? Chciałbym Pokemona naiwnego. Mamy takiego?
Nie mamy takiego. Na razie będę zdobywał te wszystkie aplikacje, a później pokażę wam je wszystkie naraz. Zrobimy kumulację. Żeby po prostu tak nie przeciągać odcinka i za każdym razem po prostu nie mówić o aplikacji. Choć w sumie można by było, bo lepiej by to wyglądało, ale prawdę mówiąc nie chcę mi się robić tych przejść za każdym razem. <laughs> Dobra, tędy droga. Teraz naiwny Pokemon jest potrzebny. Poszukiwany naiwny Pokemon od zaraz potrzebny. Zobaczmy, co my tam mamy w boksach. Zaraz, Abomasnow miała naturę Quirky, więc na pewno nie. Potrzebny naiwny Pokemon. Może od tej strony teraz zaczniemy patrzeć. No dobra, zerkniemy już od Chatota. W sumie tak sprawdziłem, Chatot daje V do... Co mnie trochę zaskoczyło, do ataku. Coś naiwnego. Tu nie ma. A tu? Cassie, Rush, Hardy, Sassy, Impiszów strasznie dużo. Quiet. A, jest Knife. O, Abra. Mamy naiwnego Abrę. Dobra, Upera odstawimy na miejsce, tam gdzie był. Żeby bałaganu nie narobić. No tak, nie może wyjść, jak trzymamy Pokemona. Więc mamy naiwnego Pokemona dla gościa. Pędźmy szybko i zdobądźmy kolejną aplikację do Pokacza. Dobra, jeszcze szybki siad na rower. Tak, oczywiście przerzutkę na max, bo my to szybko chcemy się przedostać. I wspinamy się, Machamp. Wspinamy, wspinamy po raz kolejny. Do końca nie wiem, ile tych aplikacji można dostać. Chyba 3 czy 4, a może i 5. No, w każdym razie tak, twój Abra jest naprawdę naiwny. Teraz dam ci aplikację Dot Artist, czyli jakby kropkowy artysta. Aplikacja Dot Artist daje graczowi <laughs> możliwość, nie wiem, stworzenia, rozwijania kreatywności, powiedzmy. No, na swój sposób można tak powiedzieć. Ale dobra, z tą aplikacją i pozostałymi też zajmiemy się później. I jeszcze w sumie się rozpędziłem. Jeszcze jakiejś natury gościu poszukuję. W jakim jesteś nastroju znowu? Wiem, że masz tam swoje humory, ale powiedz jakie. A przyniosę ci odpowiedniego Pokemona. Quirky. No to raczej nie będzie dla nas problem, o ile w teamie czegoś takiego nie ma. Bo Quirky to też dosyć pospolita natura pośród moich poksów, ale nie mamy. Ale to chyba Abomasnow miała naturę Quirky. No to może nawet ją wezmę. Dobra, także... Uff, Pokemon... Rower. Dejcie mi rower. Okej, siad na rower i jedziemy.
Chciałem się tym jak najszybciej zająć, bo jeszcze parę rzeczy chciałbym załatwić w dzisiejszym odcinku. Żeby w ciągu kolejnych 10 dojść do ligi. <laughs> No tak, 80. Kolejna odznaka, 90. liga. Tak przynajmniej wypadało. Dobra, jaki depozyt? Ach. No jak się człowiek spieszy, to wszystko się myli. Tak to zazwyczaj bywa. Dobra, a mocno ma naturę quirky? Tak. Okej, czyli weźmiemy sobie Abomasnow, Abra odstawimy do boksu pierwszego i chodźmy. Dobra, czyli znów wsiadł na rower i zobaczmy kolejną aplikację do Pokétcha. Także nie tylko w Pokemon Company można je zdobyć. Chociaż tam też chyba będę mógł je zdobyć, mając 7 odznak, ale może tam już tam z kompletem odznak, to będę mógł zdobyć tych aplikacji nieco więcej, myślę. Fajnie by było zdobyć je wszystkie. Ej, mam dla ciebie Pokemon z naturą Quirky, tak, to moja Abomasnow wspaniała. I dostaliśmy ruletkę. Roulette to aplikacja, w której można grać w pewien rodzaj ruletki. Aha. Jakby pewnego dnia może stworzyć aplikację o wszystkich gatunkach Pokemonów. Dobra, czyli coś mi się zdaje, że wyczerpaliśmy limit aplikacji na dziś, więc możemy podejrzeć nasze nowe aplikacje. Dobra, to było, to było, to było, to też pewno było, a to jest Marking Map, też mieliśmy, Link Searcher. O, ale mamy kalendarz. Możemy sobie tutaj po prostu zaznaczać jakieś daty po prostu. Możemy też klikając u góry chyba zmienić sobie miesiąc albo i nie. Nie, możemy po prostu tylko zaznaczać dane. Zaznaczyć sobie jakieś dni. Tyle. Dobra, i później mam jeszcze, aha, Touch Artist. Tu możemy właśnie sobie malować coś w jakiś sposób. Im więcej przyciśniemy, tym ciemniejszy ten pikselik się staje. Możemy sobie malować leciutkim pikselem, możemy malować mocniejszym i tak dalej, i tak dalej. Po prostu robić swoje własne rysunki. I dalej mamy ruletkę. Tu możemy sobie coś losować, na przykład czy zwiedzać miasto, czy iść gdzieś indziej. Zaczynamy i startujemy. I co robimy? Idziemy gdzie indziej. <laughs> Można sobie też wyczyścić. Dobra, czyli tak właśnie prezentują się nasze nowe aplikacje. No, tak naprawdę zwiedziliśmy wszystko, co było do zwiedzenia w tym mieście, ale nie pamiętam, czy pokazywałem wam, jak działa Versus Seeker właśnie. To może właśnie wam pokażę, jak on działa.
No to jest dosyć fajny przedmiot, zresztą jak tam czasowo stoimy. Mamy 18 minut, to spokojnie jeszcze można porobić parę ciekawych rzeczy. Sobie tylko jeszcze ustawię aplikację z wyszukiwaniem przedmiotów, gdyż ponieważ jeszcze na tej ścieżce nie popływaliśmy, a być może właśnie gdzieś tam kryć się będą jakieś przedmioty. Ale na początek versus Seeker i to na właściwym trenerze przede wszystkim trzeba go użyć. W sumie to ja bym tutaj mógł wsiąść też na rower. Będzie mi łatwiej się przedostać. Dobra, tędy, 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 tędy. I na przykład tu mamy trenera. Właśnie tutaj na tym trenerze się trochę ekspiłem, bo on daje właściwe EV-y. O, widzicie, kiedy użyłem Versus Seekera, pojawiają się wykrzykniki i teraz zaczyna się po prostu obracać. Ach, to ty już jest znany. Znów mi się nudzi. Przerwie monotonnie? Pewnie. No i właśnie tutaj Earthquake naszej Abomasnow się przydaje. W sumie trenerzy, z którymi mamy rematche, one nie są mocniejsi, mają dokładnie te same Pokemony, co mieli wcześniej, niezależnie jak długo z nimi się nie biliśmy. Co z jednej strony jest fajne, jeżeli na przykład chcemy trenować słabsze Pokemony. Dobra, w każdym razie tak, Abomasnow, jedziesz, użyj Earthquake. Dostajemy kolejne 2 V do ataku za Luxio. Oczywiście, jeżeli w zasięgu naszego ekranu jest większa ilość trenerów, to u większej ilości trenerów może pojawić się ten też wykrzyknik. I mogą chcieć walczyć. Oczywiście to nie jest powiedziane, że oni będą chcieli walczyć, mogą też nie chcieć. To nie jest też tak na 100%. Dobra, i mam 1077 punktów exp, no i pokonaliśmy kolejnego, znaczy w sumie po raz kolejny trenera. Monotonia przełamana, ale tak, ten sam tekst i prawie 7000 do przodu. Właśnie z nim się bardzo dużo biłem. Dobra, więc może trochę popływamy, bo ciekaw jestem, czy będę w stanie tutaj odnaleźć jakieś ciekawe przedmioty. Przy okazji wbiję trochę EV do Specdefa dla Abomasnow, bijąc się na tentakulach. Ale tu chyba donikąd nie dojdę. Coś tak mi się widzi. Nie, nie, nie. Stąd to donikąd nie dojdę, rzeczywiście. No okej, no to znów wsiadł na rowerek i wróćmy się jeszcze. Coś mi się tam widziało, że chyba tam się dało płynąć. Gdzieś. Tylko tutaj zejścia z kolei nie ma. No to nie popływamy. No tak. I w sumie też mieliśmy okazję zobaczyć parę nowych Pokemonów, jak chociażby Filion, jak chociażby Remoraid. No i na dobrą sprawę tutaj na wędkę dałoby się złowić, tylko że kurczę, nie wiem, czy na tą wędkę, czy musiałbym mieć już lepszą wędkę jeszcze. Zobaczmy. O, Remoraida udało mi się znaleźć. Fajno. W sumie... Oj, poziom 15. <laughs> To za niski! Czym ja go osłabię? Ja niczym go nie osłabię. Będę musiał czekać, aż nasz opad go osłabi. Na dobrą sprawę to ja będę mógł wysłać sobie Spiritomb, spróbować go uśpić i ewentualnie wtedy go złapać. Myślę, że Ultra Ball powinien sobie dać radę, nawet jak ma tak sporo HP.
Dobra, w sumie Remoraid jest dosyć ciekawy Pokemon, który właśnie używa ataków takimi różnymi promieniami. Jak chociażby Aurora Beam, to jest taki słabszy promień typu lodowego. Ma bardzo małe szanse, ale ma na obniżenie ataku, ile dobrze mi wiadomo. Dobra, czyli tak, no tutaj opad rani zarówno mojego, jak dzikiego Pokemona. No to z naszej strony hipnoza. Uuu, nietrafiona. Dobra, z kolei Remoraid używa Lock On. Lock On jest w sumie nowym ruchem, on sprawia, że kolejne uderzenie będzie miało 100% celności. Czyli to jest dobre przy atakach, które mają niską celność. Dobra, w sumie podobny też jest atakiem Mind Reader. To tak, jedne Pokemony poznają to, drugie tamto. Dobra. Czyli hipnoza po raz kolejny, tym razem trafiona. No to spróbujemy sobie Remoraida złapać. Tak jak wspomniałem, poziom 15, więc nie powinien być dla mnie większym problemem. A zaraz, Finneon chyba tutaj nie będę mógł złapać. Finneon, pamiętam, że występował na ścieżce między Snudgem, czy Jubilife a Canala V. Tam można było złapać Finneon, nie wiem jak tutaj. No, w każdym razie Remoraid, o i tam był jeszcze gościu, który chciał też zobaczyć Remoraidy. To może mu go pokażemy. Dobra, mamy 30 Ultra Ball, ale spróbuję Great Ball, może się złapie. No, nie jest jakoś super trudny Remoraid do złapania. No ma sporo HP, coś tam mu gradobicie zabrało, ale się złapał fajnie. Dobra, mamy Remoraida. Okej. Także dana Remoraid jest do Pokedexu i tak, jest to Jet Pokemon, czyli nie wiem, taki jakby szybko pływający, coś takiego. I tak, przemierza wodę, albo aha, pluje wodą ze swoich ust, strzelając z nią w nawet latające ofiary. Wow. Ciekawe, ciekawe. A, no tak, do boksu drugiego, bo pierwszy był ustawiony jako stąd też i te takie informacja. Dobra, zaraz, no to już poszukamy na searchu. Dobra, do Z i według imienia, imienie na E, zaraz na F. Okej. Chcę zobaczyć, gdzie Finneon występuje. A Finneon występuje, tak, na drodze między Canala V i później poniżej Snudgem Town. Czyli tam by musiał się wybrać, żeby spróbować złapać Finneon. To może się udamy tam, tylko pierw zobaczmy, co dostanę za naszego Remoraida. Jak gościowi pokażę. No jak tam czasowo stoimy? 24 minutki, no to może nawet jeszcze uda nam się wyruszyć, żeby złapać Finneon.
Albo może już nie przesadzajmy z tym łapaniem poksów. Dobra, w każdym razie na początek właśnie tak, weźmy sobie Remoraida do drużyny. W sumie też chyba wezmę go za Abomasnow, bo kurczę, chyba w pierwszej drużynie musi być, choć do końca pewny nie jestem. W sumie tego Smokebola też bym mógł powoli zabrać Abomasnow i dać coś innego, co może by się bardziej przydało. Może Soft Sand właśnie, by mi wzmocnił Earthquake'a. O. No, to nie byłby głupi pomysł. Choć ja myślałem właśnie nad jakimś przedmiotem leczącym, to Shelby by się bardziej z kolei przydał właśnie. Bo by troszeczkę bym nadrabiał chociaż troszkę tych HP, które tracę przy Woodhammerze. Dobra. Mistrzu, mam dla ciebie Remoraida. Tak, wielkiego Remoraida. O! Moje marzenie było wcale takim snem. Jak duży jest ten Remoraid, którego mi przyniosłeś? No zobaczmy. 23,8 cala. Ten Remoraid ma 20, znaczy 22, 32, 32,8 cala. Myślę, że nawet to jest lepszy niż ten, o którym marzyłem. Chciałbym, żebyś miał to. I dostaliśmy Netballa. Fajnie. Netball to jest Pokeball dobry na Pokemony robaki wodne. Dzięki. Mam nadzieję, że też ci się podobało. Dobra. Więc w sumie jeżeli tu przyniosę jeszcze lepszego Remoraida z lepszym IV, to gość powie, że jest większy i dostanę kolejnego Netballa. Zapewne. Właśnie od trzeciej generacji w każdej grze jest praktycznie taki ktoś, kto sprawdza rozmiar Pokemonów. To właśnie jest nawet taki jakby IV checker do co niektórych Pokemonów. No to co prawda jednego gatunku, ale zawsze. No okej, dobra. Czyli tak, Abomasnow, wracasz do teamu. Nie po to cię trenowałem, żebyś w boksie siedziała. A z kolei Remoraida wrócimy sobie tutaj do boksu numer 2. I w sumie już boks numer 2 jest prawie pełny, czyli już zbiera się tych boksów dosyć sporo. No tak, dwie legendki, troszkę unknownów. No i będzie jeszcze łapania, będzie. Ale dobra, w sumie w dzisiejszym odcinku z serii Pokemon Diamond to chyba będzie wszystko, dlatego ja z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym filmie, w którym prawdopodobnie podejmiemy wyzwanie stadionu tutejszego. Także do usłyszenia, cześć!